Zamówiłem dla siebie zabójcę na dark webie. Nadal nie wierzę, co się stało. Dark web zawsze mnie intrygował. Aż do kilku dni temu byłem tam tylko po to, żeby kupić realistyczne lalki. Poza tym, niektórzy z moich znajomych podarowali mi je. Ale pewnego wieczoru byłem trzeźwy i w domu, co rzadko miało miejsce. Ponieważ nudziło mi się, postanowiłem uruchomić przeglądarkę Tor i zobaczyć, jakie przeklęte rzeczy mogę znaleźć w mrocznym internecie. Jeśli kiedykolwiek byłeś na dark webie, wiesz, że nie możesz po prostu wyszukać czerwonych pokoi ani zlecenia zabójcy i uzyskać wyników. Najpierw musisz znaleźć linki do tych stron. Wróciłem więc na Google, aby spróbować znaleźć jakieś linki do przeklętej strony. Wiem, że dziwne było to, że aktywnie szukałem najgorszego, ale zaraz po wejściu tamtej nocy na dark web ogarnęło mnie uczucie morbidezji. Spędziłem trochę czasu, próbując znaleźć jakieś linki. Wszystko, co jednak znalazłem, było albo zbyt łagodne dla mnie, albo linki nie działały. W tym momencie byłem gotów się poddać i żałuję, że tego nie zrobiłem. Ale w ostatniej próbie kliknąłem na Reddit. Nie spodziewałem się znalezienia czegokolwiek. Przeglądałem gorące tematy przez około pół godziny, zanim przełączyłem się na nowe. Wtedy znalazłem to. Jeden prosty post zatytułowany Usługi niszczenia życia. W polu tekstowym posta znajdował się pozornie losowy zestaw liczb i liter. Mózgowi zajęło kilka sekund, aby zorientować się, o co chodziło, ale dosyć szybko zdałem sobie sprawę. To był link, prawdopodobnie do strony zlecenia zabójcy. Postanowiłem wkleić link do mojej przeglądarki dark webu i co dziwne, zadziałało. Ale zanim postanowiłem pójść dalej, uznałem, że powinienem wrócić na profil autora posta, aby sprawdzić, czy nie opublikował innych linków do mrocznego internetu. Jednak gdy wróciłem do pytania, profil autora został usunięty. Dziwne. W każdym razie ponownie otworzyłem kartę mrocznego internetu i wszedłem na stronę. U góry strony widniała nazwa Usługi niszczenia życia, a obok niej to, co wyglądało na czaszkę w celowniku. Śmiałem się, gdy to zobaczyłem, strona musiała być fałszywa. Jednakże, przewijając w dół, nie byłem rozczarowany. Na czarnym tle pojawił się akapit białego tekstu, a po prawej stronie tekstu znajdował się mały prostokąt z napisem Złóż zamówienie. Kropka. Tekst był jednak główną częścią, ponieważ zajmował większość strony. Brzmiał tak. Usługi niszczenia życia Slayers oferują wszystko, począwszy od ataku kwasem, kalectwa, oślepiania, tortur, pobić i wszystko, co jest możliwe. Mamy najniższe ceny spośród wszystkich firm oferujących podobne usługi i działamy na całym świecie. Posiadamy oddział dedykowanego i doświadczonego personelu zlokalizowanego na całym świecie, więc jeśli potrzebujesz, żeby ktoś miał zniszczone życie, albo może chcesz, żeby pozostał zraniony na całe życie, nie wahaj się z nami skontaktować. Znów się śmiałem. To musiało być satyrą, prawda? Cholera, nawet byłem skłonny zamówić coś, żeby zobaczyć, co się stanie. Ironicznie, mam naprawdę przyzwoitą pracę, więc mogę sobie na to pozwolić. Lepiej jednak nie ryzykować, pomyślałem sobie. Miałem właśnie zamknąć komputer i skończyć na dzisiaj, gdy usłyszałem pukanie do drzwi.
Mieszkam sam, więc było nietypowe, żeby ktoś przyszedł w odwiedziny, zwłaszcza tak późno w nocy. Ale gdy otworzyłem drzwi, okazało się, że to tylko mój kumpel Mark, który był także moim dostawcą trawki. Gdy otworzyłem drzwi, nie wahając się, wpuścił się do środka i wcisnął mi w twarz duży worek pełen zielska. To, ziomek, to najlepsza trawa, jaką miałem od dłuższego czasu, musimy spróbować. Nie mogłem odmówić. Przejdźmy do kilku godzin później, jest wcześnie rano, a ja z Markiem odpoczywamy na mojej kanapie, obaj na haju. Nagle postanawia wstać, a ja zakładam, że idzie po resztki pizzy, ale podchodzi do mojego biurka i komputera. Usługi niszczenia życia, zamierzasz komuś zniszczyć życie czy coś, mamrocze. Co odpowiadam? Twój komputer, ziomek, ma jakieś hakerskie pierdoły. To dark web, koleś, nie gadaj z tym. W tym momencie siedziałem nadal na kanapie, trochę śpiący i nie zwracając pełnej uwagi, jednak podniosłem się dość szybko, gdy powiedział te słowa, hej człowieku, zamówmy zlecenie na ciebie, kropka. Wstałem i doszedłem do mojego komputera. Część mojego umysłu wrzeszczała, nie, co ty kurde robisz, ale większość mojego umysłu, która również była w stanie odurzenia, myślała o tym, jak zabawne byłoby zamówić na siebie zabójcę. Zgadzam się z tym. Jednak zmusiłem go, aby opuścił moje krzesło, bo nie chciałem, żeby zobaczył moje numery karty kredytowej, gdy przesyłałem trochę bitcoinów. Na końcu, po tym jak spisałem wszystkie moje osobiste dane, takie jak mój adres, wiek i nawet zdjęcie, musiałem wybrać, co chcę, żeby mi się przytrafiło. Wybrałem zwykłe zabójstwo, bo było nawet tańsze niż niektóre inne rzeczy. Mogłem zapłacić dodatkowe kilka tysięcy, żeby być pobitym przed śmiercią, ale nawet mój odurzony umysł nie chciał wydawać zbyt dużo pieniędzy na własną śmierć. Boże, to jest absurdalne. W każdym razie złożyłem zamówienie, odpowiedziałem na e-mail z potwierdzeniem i boom. To było zrobione. Kilka kliknięć i zamówiłem sam na siebie na dark webie. Z Markiem śmialiśmy się z tego przez pewien czas, ale potem odszedł około godziny później, a ja zasnąłem niedługo potem. Obudziłem się około dziewięć rano, co oznaczało, że spałem przynajmniej sześć godzin, nawet jeśli czuło się to jak trzy. Wstałem i wyszedłem z łóżka, wrzuciłem na siebie dresy i bawełnianą koszulkę, tak, śpię nago, zaparzyłem kawę, zanim usiadłem, żeby pograć trochę i po prostu cieszyć się swoją niedzielą. Możesz sobie wyobrazić, jak byłam zszokowany, gdy zobaczyłem, że zamówiłem swoją śmierć poprzedniej nocy. Mimo że myślałem, że strona to bzdura, wciąż poczułem, jakby otworzyła się przepaść w moim żołądku. Nawet gdy jestem na haju, zazwyczaj podejmuję rozsądne decyzje. Parsknąłem śmiechem, nie, żebyśmy tego pamiętali, ale chyba nowy towar Marka był naprawdę dobry. Przypuszczam, że normalny człowiek zrobiłby coś innego, ale wciąż byłem trochę poza sobą po tej nocy, więc po prostu kontynuowałem swoje życie. Byłem trochę bardziej paranoidalny, oczywiście, ale jak mówiłem, po prostu zakładałem, że to bzdura. Nawet śmiałem się z e-maila, który dostałem od strony, mówiącego, że ich zabójca został wysłany i jest w drodze. To było jak zamawianie paczki z Amazonu, miałem ochotę napisać e-maila i poprosić o dostawę tego samego dnia. Ale nie musiałem pytać, bo dokładnie to dostałem. Nie widziałem, kiedy przyjechał, ale około czasu, gdy zacząłem gotować sobie gównianą kolację, zauważyłem czarny sedan zaparkowany po drugiej stronie drogi od mojego domu. Nie mieszkałem na wsi, ale jest dużo drzew i krzaków między każdym z domów na mojej ulicy, więc byłbym zdziwiony, gdyby jakikolwiek inny dom zobaczył ten samochód oprócz mojego. W tym momencie zacząłem wpadać w panikę.
Co jeśli strona była prawdziwa? Nawet jeśli jestem dużym facetem, zacząłem panikować. Nie posiadam żadnej broni, oprócz nieco większego niż przeciętna noża kuchennego. Do diabła, konfrontuję to, postanowiłem. Włożyłem bluzę i wsunąłem nóż do przedniej kieszeni, zanim wyszedłem z domu i podszedłem prosto do przedniego okna kierowcy pojazdu. Nawet sam byłem zdziwiony swoją odwagą. Stukając w okno, nic się nie stało. To było dość antyklimatyczne, byłem w pełni przygotowany na walkę o swoje życie, wszystko przez to, że zrobiłem coś naprawdę głupiego będąc na haju. Ale jak już powiedziałem, nic się nie stało. Nawet pochyliłem głowę, jakby była jakaś refleksja, żeby spróbować lepiej zobaczyć, co jest w środku. Ledwo widziałem, co było w środku samochodu, ale wszystko, co mogłem zobaczyć, to dwa puste fotele. Nikt nawet nie był w środku. Wszystko się zakończyło na nic. Postanowiłem poczekać przy samochodzie chwilę, ale po pół godziny byłem głodny i musiałem wrócić do środka, żeby wyjąć kolację z piekarnika. Przysięgam, to był tylko moment między wejściem do środka, żeby wyjąć kolację z piekarnika, a spojrzeniem z powrotem przez okno, a samochodu już nie było. Nawet go nie usłyszałem, jak odjeżdżał. Chyba będę jadł kolację przy zamkniętych zasłonach i zamkniętych drzwiach, mamrotałem do siebie. Właśnie zaczęło mi się uspokajać, gdy wyłączyło się światło. Na zewnątrz było słonecznie i w połączeniu z samochodem teraz wiedziałem, że to jest realna sprawa. Podpisałem wyrok śmierci na siebie. Rzuciłem się do swojej sypialni na górze, zamknąłem drzwi, a potem schroniłem się pod łóżkiem. Nie mogłem zadzwonić po policję, co bym powiedział? Tak, witam panie, okazuje się, że będąc naprawdę na haju, zapłaciłem pięć tysięcy za anonimowego płatnego zabójcę, aby mnie zabił, teraz przybył, wyślij oficera natychmiast, proszę, dziękuję. Tak więc po prostu zostałem ukryty pod łóżkiem i nadal jestem tu teraz. Jestem tutaj od godziny, pisząc to. Traktuj to jako moje epitafium. Wiem, że mam przechlapane. Dosłownie przed chwilą usłyszałem, jak moje tylne drzwi powoli się otwierają. Ten tekst może wydawać się humorystyczny dla ciebie, czytelniku, ale naprawdę, kiedy to czytasz, jestem pod łóżkiem, modląc się do Boga, który stracił we mnie wiarę lata temu, aby mnie oszczędził, aby mnie uwolnił. Ale wiem, że to się nie stanie. Moje drzwi sypialni właśnie się otworzyły i widzę duże czarne buty.